Witam was serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Lakarnum.
Siemaneczko, ziomeczki.
Gdzie wspólnie sobie obejrzymy i skomentujemy jeden z pierwszych odcinków popularnego serialu pod nazwą Szpital. Konkretnie odcinek 35, ale raczej nie radzę oglądać bez mojego komentarza.
Bo was zniszczę.
Ale zanim jeszcze przejdziemy do oglądania, jak zawsze początek chciałem was prosić o łapkę w górę i subskrypcję, a także wejdźcie na mojego Instagrama, mojego Twitcha, na którym transmituję w każdą środę i niedzielę o godzinie 20, a także jeszcze na mój drugi kanał na YouTubie o nazwie Lakarnum TV, na którym znajdują się zapisy z transmisji. Jeszcze kilka kanałów założę i samo przywitanie na początku odcinka będzie dłuższe niż sam odcinek, który komentujemy. No ale dobra, nie ma co czekać, trzeba szybko nagrywać, bo dzisiaj wtorek, a jak wiadomo wtorek.
Automaty, automaty do gier.
Oglądajmy, zapraszam.
Do szpitala przychodzą właśnie początkująca piosenkarka Vanessa i jej menadżer. Dziewczyna od kilku dni źle się czuje, ale uważa, że to nic poważnego i jest wściekła, że menadżer przywiózł ją na badania.
Słuchaj, a jak stracisz swój piękny głos, co na to fani?
A, to chodzi o to, że straci głos. Ja nawet przez sekundę pomyślałem, że kurczę, jaki fajny menadżer. Dba o zdrowie swojej artystki? Wow!
Mój menago kocha mnie jak syna, twój z ciebie byku tylko doi.
Ale potem już się domyśliłem, że przecież to chodzi tylko i wyłącznie o to, że mógł dawać koncerty i zarabiać pieniążki. I tak w ogóle mam nadzieję, że Vanessa nie straci głosu jak pewien artysta inny.
Nie mam w ogóle głosu. Powiedziałem wam przed chwilą, że zostałem wydojony jakby przez mojego bookera koncertowego.
A po drugie płacisz mi za to, żebym się tobą opiekował, więc chodź. Zobacz, jaka ładna pani. Zapraszam do rejestracji. Dzień dobry. Dzień dobry.
Czym mogę pomóc?
Moją przyjaciółkę boli w klatce piersiowej.
A od jak dawna?
Od jakichś 2 dni.
Dobrze, bardzo proszę przygotować dokumenty i dowód ubezpieczenia.
Oj, tam dokumenty, od razu dokumenty. Proszę pani, proszę jej naprawić w tym momencie płuca, bo za 20 minut mamy koncert.
Może byśmy to jakoś prywatnie obeszli.
Nie.
Zapłacimy. Pieniądze nie grają roli.
Nie, proszę pana. Proszę pana, to nie zmienia faktu, że potrzebuję pana dokumenty i dowód ubezpieczenia, tak?
Dokumenty ubezpieczenia, prze pani, to nie u nas, my z ZUS-u nie płacimy.
We don't do that here.
W tym samym czasie w izbie przyjęć czekają również dwie nastoletnie fanki Vanessy. Od dłuższego czasu przyglądają się piosenkarce.
Jezu, mówię ci, że to ona, ślepa jesteś?
Aha, ale ty jesteś głupia. Już to widzę, jak Vanessa siedzi z nami w jednym szpitalu. Rękę sobie złamałaś czy mózg?
Debilka z ciebie, to jest Vanessa, jak matkę kocham.
Queen, proszę cię, no mówię ci, to jest ona. Rozpoznaję ją po zapachu alkoholu.
Nic tak nie pachnie jak wódka, no chyba, że z kolegami.
Tak kochasz starą, że poszłaś w długą i rok jej nie widziałaś.
Debilko, tak się tylko mówi, udowodnię ci.
Gdzie idziesz, wariatko? Siedź tu!
Sorry.
Ale o co chodzi?
Czy pani to pani? Bo koleżanka nie wierzy mi, że to pani.
To jakaś pomyłka.
No pani nazywa się Vanessa, co nie? Śpiewa pani te hity.
Nie wiem, o co chodzi.
Nikomu nie powiem, tylko koleżanka mi nie
Ale odczep się, dobrze?
Ale odczep się, dobrze? A jak chcesz zdjęcie, to proszę 15 zł, z autografem 20.
Widzisz, co tu się dzieje? Możesz coś zrobić?
Mariola!
Halo, halo, przepraszam.
Cisło, wycisło.
Ale to teraz powinna być chyba nasza kolej.
Ale ja mogę przepuścić tą panią, nie mam problemu, nawet chętnie.
Ale ja mogę ją przepuścić, nie ma problemu. Ja nie chcę dalej z tymi jełopami siedzieć w jednej poczekalni.
Pani Mariola, tak? Tak. W takim razie zapraszam na kaczuszkę.
No, także to co?
A pan proszę na miejsce wracać, dobrze?
Ja rozumiem, że to jest publiczny szpital, tak? Ale żeby nie było opcji dla pacjentów VIP?
Opcja dla pacjentów VIP? W publicznym szpitalu? To ten koleś to debil.
Moja przyjaciółka to poważna piosenkarka, nie jakaś popierdółka. I nie wydaje mi się, że powinniśmy tutaj siedzieć i czekać bez końca. Tak czy nie?
Podekscytowana fanka Vanessy chciała oddać jej swoje miejsce w kolejce, ale rozkapryszona piosenkarka będzie musiała cierpliwie czekać na swoją kolej.
Katarzyna Turek.
Jest pani pewna? Czy może jest jeszcze ktoś ważniejszy?
O, ja myślałem, że tylko menadżer jest ego top, ale ta Vanessa to chyba go przebija nawet.
Proszę sobie darować te komentarze.
Pół godziny później. Zirytowana Vanessa doczekała się na przyjęcie przez lekarza.
I ja przepraszam bardzo, ale ta wielka piosenkarka Vanessa musiała czekać na sorze pół godziny. Pół godziny! W jakich realiach, ja się pytam? Jak ja kilka lat temu trafiłem na SOR, to musiałem czekać 5 godzin. A i tak mnie nikt nie przyjął, bo się znudziłem i poszedłem do domu. It's so boring. Więc naprawdę, pani Vanesso, jak musiałaś czekać w kolejce tylko pół godziny, to bardziej VIP-owskiego traktowania się już chyba nie da zrobić.
Pacjentkę przyjmuje ordynator oddziału dr Piotr Wójtowicz. Na sali wciąż jest także fanka piosenkarki, którą zajmuje się dr Eryk Wajman.
To pewnie coś nowego. Teraz się tam chodzi?
Tak, tylko tam. Zajebisty klub. To znaczy bardzo fajny.
Spokojnie, takie słowa też znam, nie jestem aż tak stary.
Pani Katarzyna Turek?
Dobra, tak. Teraz jeszcze wypis i możesz iść do domu.
Wiedziałam.
Co? Co wiedziałaś?
Wie pan, kto tam jest? Ta piosenkarka Vanessa. Od razu wiedziałam, że to ona.
Uprzejma zdjąć okulary. No od razu lepiej. Słucham, co pani dolega.
Od 2 dni boli mnie coś w klatce piersiowej. Na pewno nic takiego, ale lekarz tak czy tak przekazał mi tu przyjechać, więc jestem. No i mógłby mnie pan po prostu zbadać, coś zapisać.
Więc raz, dwa, proszę mnie tutaj zbadać i jeszcze przynieść mi kawusie. Ja czekam.
Nastoletnia fanka jest podekscytowana, ponieważ jest już pewna, że to jej idolka siedzi na sąsiednim łóżku.
Rychu, przyjeżdżaj, opłaci ci się. Nie wiem, czy...
W czasie badania menadżer piosenkarki w tajemnicy przed nią wzywa do szpitala fotografa pracującego dla brukowców, zaś na oddział dociera ojciec dziewczyny w śpiączce cukrzycowej.
Ten tata dziewczyny od śpiączki to druga historia w tym odcinku, więc żeby was za bardzo nie interere, dobra? Bo kociej mordy dostaniecie.
Proszę się odwrócić.
Ordynator zebrał od pacjentki wywiad chorobowy i rozpoczyna podstawowe badania. Musi ustalić, jaka jest przyczyna bólu w klatce piersiowej odczuwanego przez dziewczynę. Takie pozornie niegroźne bóle mogą być oznaką poważnych schorzeń serca.
Czy ten ból nasila się podczas wysiłku?
A co ty, gościu, tak interesowny? Z paparazzi jesteś? <laughs> A nie, racja, pan jest lekarzem. To tak, boli przy wysiłku.
Cały czas tak samo boli.
Mhm. A w ruchu? Przy zmianie pozycji? Leczyła się pani już kiedyś kardiologicznie?
Nie.
Weroniko,
Tak?
zrobimy u pani EKG, ciśnienie, saturację i krew na 3 probówki, dobrze?
Dobrze. Nie może mi pan po prostu czegoś zapisać? Nie mam czasu, żeby tu przesiadywać.
A nie, no dobra, jak pani nie ma czasu, to już pani zapisuje. To znaczy nie leki, adres do najbliższego zakładu pogrzebowego.
Nawet w przypadku tak aroganckich i irytujących pacjentów lekarze muszą zachować spokój i dążyć do celu, którym jest postawienie diagnozy. Tymczasem fanka piosenkarki jest zdeterminowana i za wszelką cenę chce wykorzystać okazję do kontaktu ze swoją idolką.
Mówiłam, że to pani Katarzyna Turek, czyli Vanessa. Mogę sobie zrobić z panią fotkę?
Daj mi spokój!
No proszę, niech pani nie będzie taka, albo niech chociaż mi pani walnie autograf na gipsie, co?
Ej, możesz stąd iść? Ej, skasuj to zdjęcie!
Co się tutaj dzieje? Co ty wyrabiasz?
To jest jakiś skandal po prostu, żeby człowiek nie miał odrobiny prywatności.
Proszę, wyjdź stąd. Zaczekasz na zewnątrz. Tutaj masz wypis, receptę.
Po raz kolejny obecność znanej pacjentki wywołuje zamieszanie. Dziewczyna nadal ma pretensje, że nie jest traktowana wyjątkowo przez personel szpitala.
Dobrze, ja poproszę rękę.
Nie wiem, kim jest ta cała Vanessa, ale widzę, że młodzież ją zna. O, dziewczyna będzie miała co opowiadać koleżankom. Ale my? Ja już widzę, że z dziewczyną będą same problemy.
Na sali trwa badanie EKG piosenkarki Vanessy. Pół godziny później. Doktor Eryk ma chwilę przerwy w dyżurze. Ordynator, który analizuje wyniki badania serca swojej pacjentki, prosi go o konsultację.
To jesteś, czasami potrafisz się zjawić, jak jesteś czegoś potrzebny.
Ordynator liczy, że będący w trakcie specjalizacji kardiologicznej dr Eryk pomoże mu postawić właściwą diagnozę.
Zobacz, EKG mojej pacjentki. Od 2 dni skarży się na bóle w klatce piersiowej, a ból jest rozlany do zlokalizowany w
Mimo mniejszego doświadczenia, jego opinia może zmniejszyć ryzyko popełnienia błędu.
Której pacjentki? Tej piosenkarki?
Jakiej piosenkarki?
No jest tu taka piosenkarka. Ja tam jeszcze nigdzie nie widziałem, ale ma tutaj nawet swoją fankę w szpitalu.
Słuchaj, nieważne, czy tańczy, czy śpiewa. Co o tym sądzisz?
Otóż, panie ordynatorze, ani to, ani to. Na autotune ciśnie i po prostu dupą trzęsie.
No nieźle, no. Dodatkowe skurcze komorowe, przyspieszona akcja serca,
O tutaj?
ujemne załamki T. Ona się nie leczy na serce?
Nie skarżyła się na żadne dolegliwości. Zresztą, wiesz co, wywiad był też niejednoznaczny. Ciśnienie jest 100 na 60, temperatura 37,5, saturacja 91. Co o tym sądzisz?
Ale szef się mnie radzi, czy szef mnie sprawdza? No jak dla mnie to jest zapalenie mięśnia sercowego.
No widzisz.
No i Eryk, widzisz, jak miło się zgadzamy. A byłem o tyle, żeby cię z roboty wywalić.
We were on the verge of greatness. We were this close.
Jak to miło, że się zgadzamy. Pójdziesz ze mną do niej?
Jasne.
No to chodź.
Badanie wykazało poważne zaburzenia pracy serca. Powodów może być wiele. Zatorowość, zawał, zapalenie płuc, a nawet zapalenie mięśnia sercowego. No ale to szef przeprowadzał wywiad z pacjentką, więc trudno jest mi powiedzieć cokolwiek więcej.
Lekarze wracają na salę, żeby przekazać pacjentce niepokojące wyniki badania. Wciąż nie wiedzą jednak, co jest powodem zaburzeń pracy jej serca. Liczą, że ta w końcu przestanie stwarzać problemy i odpowie na pytania, które pomogą postawić diagnozę.
No niestety, pani Katarzyno, EKG nie wyszło dobrze. Ma pani zaburzenia pracy serca.
A może pan jaśniej? Nie skończyłam medycyny.
<laughs> Nie no, to ja wiem.
A nie miała pani nigdy żadnych problemów z sercem?
Naprawdę nigdy.
A może w rodzinie były jakieś choroby, wady serca?
No dobrze, a nie wiem, może pani chorowała ostatnio, może jakaś infekcja grypowa, coś podobnego.
No, chorowałam, ale to jakieś parę tygodni temu.
A dlaczego mi pani nie powiedziała? Przecież pytałem o to.
Dlatego, że nie boli mi gardło, tylko klatka piersiowa. Może dlatego.
No tak, a jak doskonale wiemy, te dwie rzeczy nie są ze sobą połączone.
Proszę mi pokazać to gardło. A.
A.
Proszę zamknąć. Dobrze, teraz siostra zawiezie panią na wózku do pracowni rentgenowskiej
Jaki wózek? Pan zwariował? Jakie kolejne badania? Przecież ja tu jestem już 2 godziny, to jakaś przesada.
i zrobi zdjęcie klatki piersiowej.
Okazuje się, że rozkapryszona pacjentka ukryła przed lekarzami, że niedawno chorowała na grypę. Z powodu jej beztroski lekarze nie mogli postawić właściwej diagnozy.
500 ml. Pacjentka może być piosenkarką, aktorką, nawet artystką cyrkową,
Albo nawet youtuberem. Chociaż nie, cofnij to. Youtuberów tutaj nie leczymy.
ale to nie powód, żeby nam utrudniać pracę. No, gdybym wcześniej wiedział o chorobie, mógłbym szybciej postawić diagnozę, a tak... No teraz stawiam na powikłanie poinfekcyjne. Zwłaszcza, że gardło jest zaczerwienione, migdałki rozpulchnione, a węzły chłonne na szyi powiększone.
Pacjentka doktora Piotra jest już po badaniu rentgenowskim. Jest wściekła, że po raz kolejny musi czekać na rozmowę z lekarzem.
I naprawdę to jest nie do przyjęcia. Najpierw kazali mi zrobić to zdjęcie, a teraz znowu mam czekać od początku w kolejce?
Ale spokojnie, na pewno zaraz cię poproszę.
Tak, zaraz, zaraz mnie popraszą.
Uspokój się.
Lepiej zrób coś, żeby to przyspieszyć, zamiast tutaj stać jak ciele.
Spokój się. Jakie ciele?
Proszę o spokój.
Co pan robi? Piotrek!
Słuchaj, wypadł mi z tym aparatem, wypadł mi, wypadł.
Piotrek, gdzie z łapami? Sam po mnie zadzwoniłeś!
Menadżer piosenkarki udaje, że nie ma nic wspólnego z pojawieniem się fotografa i wyrzuca mężczyznę ze szpitala.
Cyrk.
Czy to moja wina? Ochronę sobie wezwijcie.
Proszę pana.
To już kolejne zamieszanie sprowokowane przez Vanessę. Personel ma dość jej ekscesów. Piosenkarka nie poczuwa się do winy i idzie zrobić lekarzom awanturę.
Halo!
Przepraszam, co pani tu robi?
Nie pozwolę się tak dłużej traktować. Chcę rozmawiać z szefem oddziału.
Słucham panią, o co chodzi.
Pan. Najpierw kazali mi czekać na <laughs> przyjęcie, potem czekałam Bóg wie jak długo tam na sali, a teraz znowu mam czekać, aż ktoś mnie przyjmie z wynikami tego cholernego rentgena.
Po pierwsze, proszę nie krzyczeć. Po drugie, nie jest pani jedyną pacjentką, którą się tutaj zajmujemy. I to, że pani oczekuje, nie jest złośliwością z naszej strony. A po trzecie, powinna pani być na wózku, gdyż podejrzewamy u pani zapalenie mięśnia sercowego i nie powinna się pani forsować. Teraz się proszę spokojnie położyć. My postawimy diagnozę, zastanowimy się, co z panią dalej robić. Rozumie pani? Doktorze.
Proszę.
Ordynatorowi udało się uspokoić rozkapryszoną pacjentkę.
Ale Vanessa uspokoiła się tylko na 10 sekund, bo sobie przypomniała, że zamawiała kawę. Gdzie jest jej kawa, przepraszam bardzo?
I idzie sprawdzić wyniki jej badań.
Może pani ściągnąć kurtkę.
W tym samym czasie do szpitala przyjeżdża babcia dziewczyny, która jest w śpiączce cukrzycowej. Przy wejściu na oddział mija menadżera Vanessy, który rozlicza się z fotografem. Śmieją się z piosenkarki, która nie zorientowała się, że cała akcja była ustawiona.
Szefa, że będziemy was straszyć procesem, ale niech się nie boi. Udobrucham naszą gwiazdeczkę.
To co, w kontakcie?
Dokładnie. Trzymaj się.
No i 3 dychy na kurczaka w 5 smakach zarobione. To dzwonię do kolejnego brukowca, żeby na Coca-Colę było.
Kto się mówi, nieważne co o nas piszą, ważne, żeby pisali w ogóle. Ja wiem, Kaśka jest przewrażliwiona na swoim punkcie, ale to przecież moja praca, żeby wykazać się kreatywnością. Oczywiście to jest wersja między nami.
Wersja między nami! Powiedział koleś do kamery, mając świadomość, że to pójdzie na całą Polskę.
Bo oficjalnie, cóż, no podli paparazzi polują na nią dzień i noc.
Co słychać, chłopaki, w wielkim świecie?
A co, gazet nie czytasz?
To co? Zapraszam na górę. Szefa jeszcze nie ma, ale to nic nie szkodzi. Napijemy się trochę wódeczki, potem wpadną dupeczki, albo odwrotnie.
Wiesz co, no kurczę, masz wyraźnie powiększone serce.
No tak, jest, patrz, zastój krwi w małym krążeniu. W tak młodym wieku.
W tym czasie ordynator i doktor Eryk analizują prześwietlenie klatki piersiowej pacjentki. Podejrzewają, że cierpi ona na zapalenie mięśnia sercowego.
CRP, leukocytoza, potas. No tak jak myślałem.
Co pan myślał? Może mi pan z łaski swojej oświeci.
Ta infekcja, którą pani nie wyleczyła, spowodowała powikłania. Efektem tego jest zapalenie mięśnia sercowego. Musimy panią przewieźć na kardiologię.
Ech, no dobrze, cokolwiek pan powie. Tylko raz, dwa, raz, dwa, nie mam czasu.
Mogę się spytać o opinię jakiegoś innego specjalisty?
Oczywiście, tylko musi pani to zrobić bardzo szybko, gdyż to zapalenie zagraża pani życiu.
Proszę pana, ale co ja mam teraz właściwie zrobić?
Jeżeli się pani zgodzi na leczenie, przewieziemy panią na oddział kardiologii. Jeżeli nie, jest pani wolna. Z tym, że musimy pani podpisać zobowiązanie.
Zastanowię się.
Diagnoza zapalenia mięśnia sercowego jest bardzo prawdopodobna, ale skoro pacjentka ją podważa, no cóż, droga wolna. Mamy tutaj zbyt duży młyn, aby przekonywać każdego, żeby się zechciał leczyć. Mam jednak nadzieję, że się zgodzi.
No ale oczywiście, co ja wiem, jestem tylko ordynatorem szpitala. Pani Vanessa jest piosenkarką, ona zna się lepiej.
Rozkapryszona piosenkarka w końcu wywołuje awanturę. Jednak kiedy dowiaduje się o podejrzeniu bulimii u nastolatki, postanawia jej pomóc, gdyż sama kiedyś pokonała tę chorobę.
Czy ja w tym zapachu alkoholu czuję nutkę człowieczeństwa?
Impossible.
Ja panią znam.
W większym szoku bym była, jakbyś mnie nie znała. <laughs>
Pani jest tą piosenkarką.
Mogę?
Mhm.
Wiesz, usłyszałam waszą rozmowę. Nie rób sobie tego.
Nie rozumiem.
Nie lubisz siebie, prawda? Pewnie myślisz, że jesteś nic nie warta. Pozwól sobie pomóc, naprawdę może być inaczej.
Co pani może o tym wiedzieć?
Nie rób sobie tego, tylko tyle chciałam ci powiedzieć.
Pani jest taka idealna. Jest pani piosenkarką. Ma pani super życie. Co pani może wiedzieć o takiej dziewczynie jak ja?
To twoje życie. Rób co chcesz.
Źle się pani czuje?
Pacjentka przerywa rozmowę z nastolatką, bo nagle bardzo źle się poczuła. Z trudem udaje jej się wrócić do swojego łóżka.
Biorę cię na gastroskopię, dobrze?
Pani sprawdzi, coś się dzieje z tamtą panią.
Stan pacjentki z zapaleniem mięśnia sercowego dramatycznie się pogorszył. Pielęgniarka oddziałowa musi jak najszybciej wezwać któregoś z lekarzy.
Eryk, Piotr, szybko. Wasza pacjentka, szybko.
Co jest?
Częstoskurcz komorowy.
Cholera jasna. Ela, 150 amiodaru. Miligramów dożylnie.
I magnes w kroplówce. Dobra, to tyle dla mnie. Pani Vanesso, pani coś chce?
I'll have two number nines, a number 9 large.
Okazuje się, że stan pacjentki jest krytyczny. Jeśli szybko nie uda się przywrócić normalnej pracy jej serca, dziewczyna może umrzeć. Teraz liczy się każda sekunda.
Cholera jasna, zadziałaj.
Lekarze przystępują do reanimacji.
Saturacja spada. Eryk!
Nie ma wolnego anestezjologa.
Dobra, nie będziemy czekać, robimy kardiowersję.
Środek usypiający i ambu, proszę.
Ela, ładujemy.
Dobra.
Do 100.
Okej.
Szybciej, szybciej.
Usypiaj.
Dobra, dobra, już usypiam. To na NFZ będzie, prawda? Tak, o dobra, to gdzie jest młotek? Gdzie jest młotek?
Dobra, nałóż żel. Odsuńcie się. Strzelam.
Nie no, panie doktorze, proszę nie strzelać, ona i tak już ledwo żyje.
No i wróciła.
Stan pacjentki zaczął się pogarszać, a podany przez nas lek nie zadziałał. Dlatego byliśmy zmuszeni przeprowadzić kardiowersję elektryczną. Zabieg przywracający prawidłową pracę serca.
Okej, nie wiedziałem, że takie coś istnieje. Lakarnum uczy i bawi. Tak w zasadzie to program Szpital uczy i bawi, ale ci.
Na szczęście wszystko dobrze się skończyło. Teraz mamy nadzieję, że dotrze do tej gwiazdy, że powinna zacząć się leczyć. Gdyby była w domu, prawdopodobnie nie przeżyłaby tego ataku.
15 minut później. Stan pacjentki jest już stabilny, ale lekarze wciąż nie wiedzą, czy dziewczyna zgodzi się na leczenie szpitalne.
Ale nas pani nastraszyła.
Ach, no tak, no nie będę się chwalić, ale ja jestem znana z moich legendarnych pranków. Niech pan tylko poczeka na psa pająka.
Musi pani zostać na oddziale kardiologicznym. Panie doktorze.
Kardiologia to mój oddział. Zapewni pani osobistą opiekę. 2-3 tygodnie i będzie pani się czuła śpiewająco.
A to dobre, dobre. Taki żarcik, nie?
Jak cię zaraz, gościu, strzelę. Ten tatusiowy żart, Jezu, jak to było złe.
Tymczasem piosenkarka Vanessa doszła już do pełni sił po chorobie serca. Jeszcze podczas pobytu w szpitalu powróciła do dawnych zajęć i wykorzystuje każdą okazję do zdobycia popularności. Lekarze przekonali ją, by postarała się nie utrudniać im pracy.
Lekarze mogą sobie mówić, co chcą. Ja i tak wiem, dlaczego to wszystko się stało. Prawda jest taka, że ja jestem tak wrażliwą osobą, że moje biedne serduszko tego po prostu nie wytrzymało.
Tak, na 100% tak było. A ja mam bardzo duże serce, dlatego że jestem takim dobrym, kochanym człowiekiem. I nie dlatego, że jestem bardzo chory.
Chyba sobie nawet napiszę piosenkę na ten temat.
No dobra, kochani, co sądzicie o dzisiejszym odcinku? Napiszcie mi koniecznie w komentarzach, ja potem ja naprawdę czytam. Zaufajcie mi, czytam wszystko. Tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Oczywiście dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Jak zawsze koniec proszę was o łapkę w górę i subskrypcję, a także wejdźcie na mojego Instagrama, mojego Twitcha i mój drugi kanał na YouTubie o nazwie Lakarnum TV, na którym znajdują się zapisy z transmisji. I jeszcze gorąca oczywiście prośba na koniec filmu, jak zawsze ode mnie. Jeżeli zobaczycie gdzieś fajny odcinek paradokumentu, wyślijcie mi nazwę tego paradokumentu plus numerek odcinka wiadomości prywatnej na Instagramie. My się widzimy oczywiście za 2 dni o godzinie 16. Do zobaczenia.